No nic. Nasza zgrana ekipa znowu musi się wziąć do dzieła. Aidana, masz jakiś pomysł, co zrobić? Wiesz co, Ketro? Nie wiem za bardzo. Hmm. Wiesz co, Aidana, ja myślałem, żebyśmy znowu ruszyli na jakąś fajną, udaną misję. No, w sumie to całkiem fajny pomysł, Ketro. Okej, chodź, zawołamy Ikima. Ikim! Tak, szefie? Czy dołączasz do naszej misji? Z wami? Oczywiście, zawsze jestem chętny. Okej, no to czas ruszać, drużyno.
Trzask.
Co to był za trzask? Znowu trzask?
Tup, tup, tup.
Co to?
Tup.
Co to było? Ep, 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 ep. O, o, czy wy to widzicie?
Jestem Korto,
Czyli?
przewodnik magicznych przedmiotów.
O, wow, słyszycie?
Zaprowadzę was do magicznej beczki, w którym są pięć magicznych kawałków. Jak podniesiecie każdy kawałek, wtedy możecie wypowiadać życzenia. Po każdym życzeniu odłamek znika, a życzenie zostaje spełnione. Pamiętajcie, nie wolno zrobić głupiego czaru, bo inaczej zmarnujecie wszystkie odłamki i nie będzie można już odczarować niebezpieczeństwa. Korto nie może mówić dalej, potrzebuje energii.
Słyszeliście? Dajmy mu trochę energii, a dwa, poprowadzi nas do tego magicznego przedmiotu. O wow, ale będzie super. Okej, zaraz się naładuje. Zaraz Korto powinien odżyć. I jego energia już się troszkę poruszył.
Korto ma pełną energię.
Super, Korto, poprowadzisz nas?
Może prowadzić. Przewodnik Korto prowadzi do przedmiotu.
Korto, to poprowadź nas, my za tobą pójdziemy.
Już idę. Idziemy.
A oto i beczka.
Jesteśmy na miejscu.
Wow. Aż padłem z wrażenia. I co, Korto, my mamy to otworzyć?
Pięć szlachetnych kawałków kamienia dadzą wam magiczną moc otworzyć, wyjąć.
Okej. O wow. I co teraz dalej?
Nie można marnować czarów. Każdy kawałek, jak, zni- jak wypowiecie życzenie, zniknie. Nie będzie odwrotu. Nie będzie.
O, o.
Nie róbcie głupich czarów, nie róbcie głupich czarów.
Dobra, czyli musimy przemyśleć nasze życzenia. Sprawdźmy, czy to działa.
Dokładnie.
Ja robię pierwszą próbę. A jaka to? O, o. Ja tam nie wierzę w te czary. He, he, he. No dobra, uła, buła, stare gary. Niech się pojawią tu stare dinozaury. I niech wszystkich straszą na tym świecie. Niech każdy się ich boi i opanują ziemię, jak opanowały milion lat temu. Nie, co ty robisz? Przecież to miały być przemyślane życzenia. Ha, ha, ha. Przecież ja w to nie wierzę. O, mój kamień zniknął. To jakaś tania sztuczka. Co to? Co to? No, chyba to twój żarcik? Żarciko życzenie? Yy, ale jak to? Aha. I co? Nadal myślisz, że to głupie żarty? Puf. No tak. Najpierw nabroił, a teraz zemdlał. Super. Po prostu.
Uciekać, trzeba uciekać.
Bierzmy Ikima i wiejmy stąd. Oni gonią nas.
Kamienie, trzeba zebrać kamienie.
Schowajmy się, tu będziemy bezpieczni. A Korto? Korto odstawia swoje magiczne kamienie. O, o, nie ruszajcie się. Będziemy bezpieczni. Ko-
Rozkazuję, zniknij, przestań istnieć.
o.
Pozbyliśmy się T-Rexa.